Ten film nie jest dla dzieci oraz ludzi o słabych nerwach. Jeżeli czujesz oznaki zmęczenia psychicznego lub depresji, skontaktuj się ze specjalistą lub zaufanym znajomym, jak Monika.
Tu mnie pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge.
Witam wszystkich serdecznie w wbijaniu 100% w Doki Doki Literature Club. Jest to słodka gra visual novel, w której postaramy się zlizować nasze oponentki.
Jestem straszny Korwin-Mikke, się wpieprzył w politykę, by rzecz zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom.
Nie bójcie się, jako wieloletni uczeń sigmanizmu oraz enjoyer mewingu sprzedam wam kilka trików.
Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów przekuję, bo to są zwyczajne szmaty.
Sama gra ma wiele ciekawych trofeów. Zaczniemy od pierwszego podstawowego podejścia, gdzie zapoznamy się z koleżankami.
Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej emisji, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę.
Zapraszam do klubu literatury. Zaczynamy przed naszym domem, gdzie jak co dzień wybieramy się do szkółki.
Jak to zawsze robią szuje, wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
Generalnie widać, że nasz bohater to jakby to ująć enjoyer wschodniej kultury.
Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Okazuje się, iż po drodze spotykamy Sayori, naszą kumpelę od dzieciństwa. Martwi się ona, gdyż podejrzewa, iż dołączymy do klubu anime.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
Oj nie. Tak więc już w szkółce proponuje nam, abyśmy dołączyli do klubu literackiego, którego jest wiceprzewodniczącą.
Aha, aha. A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje.
No nie jest to zbyt kusząca propozycja, gdyż jedyne książki, z jakimi mieliśmy do czynienia, to mangi.
Tak to zawsze robią szuje.
Ale tutaj Sayori przekonuje nas, mówiąc, iż w klubie są babeczki.
Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
Tym zostajemy przekupieni i przed drzwiami żartobliwie mówimy, iż jest to dzień, w którym sprzedaliśmy duszę klubowi literackiemu.
Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Well, I was actually coming out here to pick up a cupcake.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Wchodząc do środka spotykamy trzy koleżanki.
Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Po kolei. Pierwsza to Yuri, która wydaje się być skryta i zamknięta w swoim świecie, przy czym uwielbiając długie książki fantasy oraz inną wyszukaną sztukę.
Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Również wygląda, jakby miała z 2 metry, więc pewnie wali dunki jak Giannis Antetokounmpo.
Kto nie słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina.
Watch this now. Now there, see.
Czas na kolejną, czyli Natsuki.
Na sweterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapubogiem, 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 bogiem, rapubogiem, rapu.
Ona to jej całkowite przeciwieństwo. Lubi wszystko co słodkie, lubi prostsze, bardziej dosłowne rzeczy z mocnym przekazem. Gotowanie to też jej pasja, a skoro wiemy już, kto zrobił dzisiejsze babeczki, to mamy już swoją faworytkę. I również jak my, jedyne co czyta to te małe kolorowe książeczki czytane w lewo, a nie w prawo.
Tu mnie pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Dziambora.
Niestety jej zainteresowania to romansidła i jakieś ukruchy życia. Tak więc została nam ostatnia dziewczyna, którą jest Monika. Jest ona założycielką klubu, jedną z najpopularniejszych dziewczyn w szkole oraz uczy się ona grać na pianinie. Powiem tak, z takim zestawem McChickenów możemy pracować.
Tu mnie pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge.
Tak więc po lekkim zapoznaniu Monika proponuje, aby każdy z nas napisał wiersz na jutro, aby lepiej się zintegrować.
Oh, I'm dead, bruh.
No tak, gdyby tylko nie dyslekcja i dysortografia, to może coś by z tego było. Ale nieważne, spotkanie dobiega końca, ale musimy podjąć decyzję, czy chcemy dołączyć do klubu literatury, który ironicznie wygląda jak żeńska wersja klubu anime.
Jestem straszny Korwin-Mikke, się wpieprzył w politykę, by rzecz zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom. Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów przekuję, bo to są zwyczajne szmaty.
A więc co mi tam, za cenę napisania wierszu zostać w takim towarzystwie, dosłownie dałbym się za to pociąć.
Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej emisji, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę.
Tak więc radujemy wszystkie dziewczyny naszą decyzją o pozostaniu i wracamy do domu z Sayori.
Jak to zawsze robią szuje, wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
I tutaj czas na najcięższą decyzję w gamingu, dla której dziewczyny będziemy pisać nasze poematy.
Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Tak więc po lekkim zastanowieniu wybieram Natsukę, bo może będzie się ją dało przenieść na dobrą stronę mocy.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
Wybierając najbardziej słodziachne słowa, tworzymy poemat dla niej. Ciekawe, jak to wyszło. Znając swoje umiejętności, to napisałem coś w rodzaju e-maila na angielski, gdzie musiałem pozdrowić koleżankę z Londynu.
A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje. Tak to zawsze robią szuje.
Zaczynamy drugi dzień, gdzie po szkole znów przechodzimy do klubu literackiego.
Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
I powiedzcie mi jedną rzecz.
Za ojczyznę ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Kto tak stoi i rozmawia z ludźmi? Dobra, nieważne, może choruje na skoliozę drugiego stopnia albo ma doświadczenie w pracy jako kątomierz.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Po lekkim przywitaniu i dostaniu książki od Yuri idziemy do naszego słodziaka od mangi i tutaj czas zapodać pierwszy riz.
Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Zaczynamy od lekkiej gadki o mandze, gdzie Natsuki przedstawia nam swoje bezguście i oczywiście my jej tego nie powiemy. Pierwsza zasada rizu: nie mów tego, co masz na myśli, a to, co da ci największą korzyść.
Kto nie słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina.
A więc ochoczo zasiadamy do wspólnego czytania jej arcydzieła.
Na sweterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapubogiem, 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 bogiem, rapubogiem, rapu.
Zajmujemy sobie pozycję pod ścianką i czytamy razem pierwszy chapter. <clears throat> To znaczy chcemy, aby tak myślała. Druga porada. Nie marnuj czasu, obmyślaj swoje manipulacyjne plany zawczasu. Później przeczytasz sobie streszczenie z bryka i będziesz miał o czym z nią gadać. Po tym mile spędzonym czasie czas wrócić do rzeczywistości.
Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Dziambora.
Dostajemy mangę, aby dokończyć ją w domu i przechodzimy do sekcji dzielenia się wierszami. Nasz stroiliśmy specjalnie pod różową, tak więc to z nią dzielimy się jako pierwsi. Uff, mamy szczęście, jako że Natsuki też odwaliła manianę i odpisała swój z elementarza dla czterolatka, więc nasz również jej się spodobał. Reszta dziewczyn nie ma już tak entuzjastycznego podejścia do naszego dzieła. Sayori pisze o słońcu i jak motywuje je ono do wstawania, co jeszcze jest czytelne.
Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge.
Monika również podchodzi do nas neutralnie i pisze o mocnych przenośniach, które może przeanalizuje, jak założy jakiś poważny kanał, ale również jest to czytelne. I tutaj Yuri. O, chętnie przeczytam twój poemat.
Jestem strasznym Korwin-Mikke, się wpieprzył w politykę, by rzecz zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom.
Dobra, odwołuję, nie mam pojęcia, co tu pisze. Po zdekodowaniu zaszyfrowanej wiadomości kodem Morsa czytamy o ostatnim błysku przeszłości, a więc czas na pierwszą klubową dramę.
Po wsadzeniu już za kraty ostatniego demokraty socjalistów uszatkuję, bo to są zwyczajne szmaty.
Po wymianie wierszy między tymi dwoma paniami doszło do sprzeczki, której styl jest lepszy i to do nas będzie należał decydujący głos.
Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej misy, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę. Tak to zawsze robią szuje. Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
Jako że robimy speedrun pod różowego mango czytacza, wybieramy jej stronę i plusujemy.
Za ojczyznę ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Monika, zamykając dzisiejsze spotkanie, wspomina, aby na jutro również przygotować swoje poematy. O, masz ci krowoplacek.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
Tak więc czeka nas kolejna sesja wybierania słodkich słówek i ponownie widzimy się w dniu trzecim naszych spotkań klubowych. Tutaj Sayori z samego rana chce porobić nas na kaskę, ale nasz szósty zmysł pozwala się nam obronić.
Aha, aha. A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje.
Oraz Monika spóźnia się przez swoje lekcje gry na pianinie. I tutaj czas na kolejną lekcję Rizu.
Tak to zawsze robią szuje.
Jesteśmy w absurdalnej sytuacji, w której Natsuko nie chce naszej pomocy przy przekładaniu mang na wyższą półkę.
Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci. Za ojczyznę ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Tak więc sama wchodzi na ruchome krzesło i próbuje ich dosięgnąć. Ma dwie opcje. Pierwsza i niepoprawna to ta, którą byś wybrał.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
36-letni prawiczek szuka kobitki na niezobowiązujące spotkania przy makowcu, a osoba na wózku pracująca w wydziale śledczym polskiej policji wysportowany i obcięty na ryżyka.
Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
I najpewniej sami polecilibyście jej pomóc, a druga opcja to trzecia zasada. Nie rób nic, czekaj, aż wszystko samo się zrobi.
Kto nie słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina.
Tak więc w imię tej zasady czekamy na rozwój wydarzeń, a stosując się do zasad, jest on zawsze korzystny.
Na sweterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapubogiem, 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 bogiem, rapubogiem, rapu.
Tak więc po małych kłopotach z równowagą Natsuki ląduje prosto na nas. Cóż za unlucky sytuacja.
Nat rozpłakuje się, gdyż miała ciężki dzień i pocieszamy ją. Czas na wierszyk, gdzie dajemy spój Natsuki.
Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Ciambora.
Gdy mówimy, iż próbujemy jej zaimponować, ona zaczerwienia się i ucieka z klasy. Przy czym Monika pyta nas, czy nie oszukujemy. Jak widzimy, to już ten moment, gdzie jesteśmy tak dobrzy, że jesteśmy oskarżani o cheating. Po podzieleniu się wszystkimi, czas na nową aktywność, gdzie każdy musiał przeczytać swój własny wiersz na głos, aby przećwiczyć to przed nadchodzącym festiwalem klubów. Wiadomo, że nie ma co czytać tego, co napisaliśmy, więc przypominamy sobie jak prawdziwy Polak inwokację, której uczyłeś się na pamięć w podstawówce.
Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie.
Wszyscy są w lekkim szoku, ale ty wiesz, że zrobiłeś to, co powinieneś.
Jestem straszny Korwin-Mikke się wpieprzył w politykę, by zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom.
Po tym zajęciu wracamy do domu, gdzie po drodze Sayori pyta, czy gdybym miał wybór, to wracałbym do domu z nią, czy Natsuki.
Po wsadzeniu im za kraty ostatniego demokraty socjalistów grzebkuję, bo to są zwyczajne szmaty.
Oczywiście stosując pierwszą zasadę, odpowiadam, iż wracałbym z nią i nawet nie słucham, co ona odpowiada, gdyż o 15 leci odcinek Bakuganów, a ja nie mogłem się na to spóźnić.
Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej emisji, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą stronę, jak to zawsze robią szuje.
Klasyczny czas na napisanie wierszu, ponownie dla Natsuki i lądujemy w kolejnym dniu.
Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
Tutaj zaczynamy od lekko gorszego samopoczucia Sayori, która ewidentnie nie jest sobą, a więc staramy się ją pocieszyć.
Na ojczyznę ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej. Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
Potem przechodzimy do wymiany wierszy, gdzie od Natsuki dostajemy liścik miłosny. Jak widać do tej pory nasza akademia nie zawodzi. Po intymnej rozmowie i zatrzymaniu listu przechodzimy do kolejnych dziewczyn, przy czym po wymianie z Sayori musi ona wcześniej wyjść.
Aha, aha. A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje.
Nie mamy na to czasu, gdyż czas podjąć kolejną wielką decyzję.
Tak to zawsze robią szuje.
Mamy przygotowania do wielkiego festiwalu i będziemy musieli pomóc jednej z dziewczyn z ich zadaniach.
Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci. Na ojczyznę ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Niestety nie myślcie nawet o wyborze Moniki i Sayori, bo te dwie kolorowe się oburzą i ci na to nie pozwolą.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Wybór jest prosty, lecimy z naszą kucharką zrobić trochę babeczek przez weekend. Tak więc wymieniamy się jeszcze numerami z Natsuki i czekamy do niedzieli.
Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
Omawiamy tutaj moralnego kaca po niesprawdzeniu, co dzieje się z Sayori. Postanawiamy odwiedzić ją w jej własnym domu. Jak widzimy, nie jest ona w swoim świetnym nastroju, a my sami dowiadujemy się okrutnej prawdy.
Kto nie słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina.
Sayori cierpi na depresję, przez co próbuje uszczęśliwiać wszystkich wokół, aby odwrócić uwagę od swoich problemów.
Na sweterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapobogiem, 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 bogiem, rapobogiem, rapu.
Wspieramy ją jak prawdziwy przyjaciel i mówimy, iż zawsze może na nas liczyć. Wyjdzie z tego i jutro widzimy się na festiwalu. I po tej emocjonującej scenie czas na jeszcze większe stężenie, gdyż pod naszym domem czeka już Natsuki. Tak więc pora zabrać się do gotowania czegoś bardziej skomplikowanego niż mortadelka.
Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Ciambora.
Niańczy nas ona trochę pod względem skilla w kuchni, ale daje nam to nasze piękne, ulotne chwile. Po ubrudzeniu się ciastem przechodzimy do takiej sytuacji. To jeszcze napomknę komunikat z początku gry, który sam trochę nie wierzę, ale co zrobić? W tej sytuacji uznajemy raz kozi śmierć i zlizujemy ciasto z palca Nat.
I'm gonna cut you. Alright, dude.
Tutaj pan Zbigniew nominował do
What the flip?
No wprowadzają to w duże zakłopotanie, ale ona nie ucieka, więc można uznać to za duże W.
tego Hot 16 Challenge.
Atmosferka robi się trochę napięta, ale niestety Natsuki nie może zostać dłużej, gdyż w domu czeka na nią ojciec. A więc dokończamy ostatnie babeczki i żegnamy się z naszą Nat, gdzie chyba chce ona nam dać coś więcej niż tylko ciepły uścisk na odejście.
Jestem straszny Korwin-Mikke się wpieprzył w politykę, by zrobić oczywistą, stawi czoła socjalistom. Po wsadzeniu im za kraty ostatniego demokraty socjalistów grzebkuję, bo to są zwyczajne szmaty.
Tak więc zbliżamy się do siebie i w ostatnim momencie przerywa nam Sayori, która chciała się z nami zobaczyć.
Ja pierniczę różne pisy, które żrą z państwowej emisji, choćby były zjednoczone, ale lecą w lewą To, jak to zawsze robią szuje, wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
Natsuki robi szybką zawijkę, a Sayori zwierza się, iż również nas kocha i bardzo przy Uciekli. W takich poważnych sprawach nie ma co zgrywać sygiemki na poklasku trzynastolatków z porażeniem mózgu i ponownie podnosimy ją na duchu w tej emocjonującej scenie.
Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
Nie wyznaję jej miłości, bo dopiero co jestem po pierwszej randce z Natsuki, ale pomagamy najlepiej jak możemy.
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupi, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
Skutecznie czy nie, to się jeszcze okaże. Tak więc czas na poniedziałek, gdzie ma odbyć się planowany festiwal. Przychodzimy jako drudzy do klasy zaraz po Monice.
Aha, aha.
Ona sama zachowuje się, jakby wiedziała wszystko i pokazuje nam list Sayori.
A cholera mnie już bierze, kiedy widzę w komputerze, że pieprzony jakiś gnojek farmazony sadzi swoje. Tak to zawsze robią szuje. Wszystko wszystkim obiecuje, że będziemy w mig bogaci, a nie pyta, kto zapłaci.
My sami jak najszybciej pędzimy do jej domu, aby zobaczyć, czy wszystko jest w porządku.
Dla ojczyzny ratowania, zamiast rzucać się przez morze, trzeba wziąć takiego drania, obciąć jaja albo gorzej.
A tam...
Socjalistom wierzą głupi, ale na nas to się skrupi, więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści. Więc pieprzeni socjaliści mają wisieć zamiast liści.
To wszystko nasza wina. Czyżby nasze zaślepienie naszą sigmozą sprawiło, iż nie skupiliśmy się na tym, co było tak ważne w tej sytuacji, ale teraz nie da się już nic zrobić.
Kto nie słucha ojca matki, nie głosuje na Korwina, płaci potem te podatki i to już nie moja wina. Na sweterku mam koronę, patrzę tylko w prawą stronę i to jedno wam dziś powiem, teraz jestem rapubogiem, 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 bogiem, rapubogiem, rapu.
To koniec. Albo i nie, bo to dopiero początek naszych tortur. Tak więc rozpoczynamy nową grę. Jesteśmy samotnym studentem, który nie wybrał jeszcze żadnego klubu.
Tutaj pan Zbigniew nominował do tego Hot 16 Challenge, a ja z kolei nominuję kolegów Konrada Berkowicza, kolegę Grzegorza Brauna i kolegę Artura Dziambora.
W naszej klasie pojawia się Monika, która zaprasza nas do swojego kółka literackiego. Reszta dnia przebiega spokojnie. Poznajemy dwie dziewczyny, Yuri i Natsuki, oraz umawiamy się, iż napiszemy na jutro poemę. Jak widzimy, świat zaczyna nieco lawirować, a postacie zaczynają wykazywać anomalne zachowania.
Cześć, tu Sławomir.
Jak Natsuki, która zwiera się z sytuacji domowej.
To jest Hot 16 Challenge 2. Dziękuję za nominację Arturowi Dziamborowi i Filowi Koniecznemu.
A na końcu tej sceny,
Lecimy z tym.
jak Monika wyjaśnia, jest to spowodowane niedożywieniem i horrorem, jaki Natsuki przeżywa w domu.
Mentzen na mikrofonie, w głowie się nie mieści.
Przy pokazywaniu sobie wierszy wszystko wydaje się normalne, lecz po nich dochodzi do sprzeczki między dziewczynami.
Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieścić.
Możemy zaobserwować w nich niestabilność, jakby ktoś mieszał przy ich uczuciach.
Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany. Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany.
Kiedy dochodzimy do wyboru, po której stronie stanąć, dochodzi do tego.
Króla nigdy nie pobiję i nie taka moja rola. Niech lewica stąd się zmyje na otwarcie parasola. Socjaliści, komuniści, jakie to są brudne świnie.
Razem z Moniką postanawiamy wyjść na zewnątrz. Po chwili wybiega zapłakana Natsuki, która szybko ucieka.
Jakie bzdury wygadują o podatkach mej dziedzinie.
Wracamy do pokoju, a tam Yuri przeprasza za coś, co zrobiła i mówi, iż nie jest sobą.
Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały, a do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały.
Tylko sam programista wie, co potwornego Yuri mogła zrobić nam.
Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić.
Uspokajamy sytuację, ale na ile damy radę to zrobić. Czas na napisanie wierszu, gdzie dzieje się to.
Szumi dalej nie rozumi, to jest moja ósma mila, a do tego jest uchodźcą, bo uchodzi za debila.
W kolejnym dniu Yuri wita nas w ekscentryczny sposób. Dziewczyny wyglądają, jakby nigdy nic się nie stało, a sama Natsuki jakby miała wyprany mózg.
Jadę dalej, nie ma jeńców, czeka wyrok na twą głowę.
Yuri wydaje się nami bardzo zainteresowana oraz proponuje ona wspólne czytanie książki.
W tej Brukseli full zboczeńców, Sylwii Spurek gwałcą krowę. A wybory, te wybory, może w lipcu, może w maju, wprowadzili stan XD w całym naszym biednym kraju.
Podczas tej czynności wydaje się ona bardziej podekscytowana niż kiedykolwiek. Po skończonym zajęciu czas na pokazanie swoich poematów. I tutaj zacząłem od Natsuki, a dalej sami zobaczcie.
Ej lewacy, socjaliści, ja mam dla was 5 pomysłów. Ktoś zawiśnie zamiast liści, ale weźmy to w cudzysłów. Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni. Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Wiersz od Moniki wydaje się być wołaniem o pomoc, a Yuri pisze poemat na przesączonej i poplamionej kartce.
Nominuję Przyjaciół Wolności, Wapniaka i Keltuza.
Po chwili jesteśmy świadkami czegoś takiego.
Tak działa czarny łabędź. Jakiś Chińczyk zjadł nietoperza, a kilka miesięcy później Mentzen rapuje. Dzięki za uwagę i nie dajcie się zaczipować lewakom.
Następnie Yuri ma swój moment. Na koniec Monika chce nam o czymś powiedzieć, lecz
Cześć, tu Sławomir.
czas na ostatni wiersz, który nie działa jak powinien.
To jest Hot 16 Challenge 2.
I wchodzimy do dnia czwartego.
Dziękuję za nominację Arturowi Dziamborowi i Filowi Koniecznemu.
Tutaj rozpoczynamy od rozmowy z dziewczynami, gdzie po krótkiej chwili Yuri wychodzi na korytarz.
Lecimy z tym.
Znudzeni czekaniem idziemy jej poszukać, a tam
Mentzen na mikrofonie, w głowie się nie mieści. Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieścić. Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany.
Yuri wraca normalnie do klasy. Po raz kolejny spędzamy czas z Yuri, tym razem czytając razem książkę na podłodze.
Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany.
Lecz nie może ona wytrzymać długo i jesteśmy świadkami tej sceny.
Króla nigdy nie pobiję i nie taka moja rola. Niech lewica stąd się zmyje na otwarcie parasola. Socjaliści, komuniści, jakie to są brudne świnie. Jakie bzdury wygadują o podatkach mej dziedzinie.
Na szczęście wkracza Monika i czas na wymianę poematów.
Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały, a do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały.
Pierwsza jest Yuri, której niepokojące teksty to nic przy jej wierszu.
Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić.
Kolejna jest Natsuki, której poematem jest wołanie na pomoc dla nich oraz prośba o normalną reakcję na wiadomość.
Szumi dalej nie rozumi, to jest moja ósma mila, a do tego jest uchodźcą, bo uchodzi za debila.
Lecz jak widzimy, jej mózg szybko zostaje wyprany.
Jadę dalej, nie ma jeńców, czeka wyrok na twą głowę.
Prosi nas, abyśmy o tym zapomnieli i zaczęli spędzać więcej czasu z Moniką.
W tej Brukseli full zboczeńców, Sylwii Spurek gwałcą krowę.
A następnie dzieje się to.
A wybory, te wybory, może w lipcu, może w maju, wprowadzili stan XD w całym naszym biednym kraju.
Ostatni wiersz jest Moniki, który wygląda tak.
Ej lewacy, socjaliści, ja mam dla was 5 pomysłów. Ktoś zawiśnie zamiast liści, ale weźmy to w cudzysłów.
Potem przyszedł czas na wybór, komu pomożemy przez weekend i po małej sprzeczce dokonujemy wyboru.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni. Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Powiedzieć, że Yuri się to nie podoba, to mało powiedziane. Wpada ona w furię, a po wyjściu dwójki dziewczyn zostaje ona sam na sam z nami. I tutaj dochodzi do jej przerażającego zwierzenia. Jest ona uzależniona od nas i zabójczo w nas zakochana oraz nie może ona bez nas żyć.
Nominuję Przyjaciół Wolności, Wapniaka i Keltuza.
Po uciekaniu się jej w coraz większy obłęd, pyta nas, czy przyjmujemy jej wyznanie.
Tak działa czarny łabędź. Jakiś Chińczyk zjadł nietoperza, a kilka miesięcy później Mentzen rapuje.
Tutaj sami zobaczcie, co się dzieje.
Dzięki za uwagę i nie dajcie się zaczipować lewakom. Cześć, tu Sławomir. To jest Hot 16 Challenge 2.
Tutaj, jako że mamy piątek popołudnie, będziemy musieli spędzić cały weekend z ciałem Yuri w tej klasie.
Dziękuję za nominację Arturowi Dziamborowi i Filowi Koniecznemu. Lecimy z tym. Mentzen na mikrofonie, w głowie się nie mieści.
W poniedziałek pierwsza przychodzi Natsuki, która nie może tego wytrzymać, a następnie Monika, która przeprasza nas za to i mówi, iż naprawi to dla nas.
Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieścić. Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany. Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany.
A więc usuwa ona pozostałe dziewczyny z egzystencji, a następnie tworzy dla nas nowy świat.
Króla nigdy nie pobiję i nie taka moja rola. Niech lewica stąd się zmyje na otwarcie parasola.
Tutaj wyjawia, iż to ona stoi za wszystkim, czego doświadczyliśmy oraz iż również jest w nas zakochana, a my sami jesteśmy powodem jej istnienia.
Socjaliści, komuniści, jakie to są brudne świnie. Jakie bzdury wygadują o podatkach mej dziedzinie.
Możemy spędzić tu razem wieczność, wpatrując się sobie w oczy i rozmawiając.
Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały, a do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały.
Więc nic nam zostało, to albo pozostać z nią w tej atrapie absurdu zbudowanej na cierpieniu innych lub opuścić Doki Doki.
Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić.
Po wyjściu z aplikacji dostajemy dostęp do komputera, gdzie w folderze postaci został nam już tylko jeden plik.
Szumi dalej nie rozumi, to jest moja ósma mila, a do tego jest uchodźcą, bo uchodzi za debila.
Jest to Monika HR. Możemy go usunąć. Co robimy? Na nowo odpalamy grę. Tym samym zdradzamy Monikę i usuwamy ją z egzystencji.
Jadę dalej, nie ma jeńców, czeka wyrok na twą głowę.
Sprawia to, iż resztkami kodu, który po niej pozostał, pisze ona, iż znienawidziła ona nas za to.
W tej Brukseli full zboczeńców, Sylwii Spurek gwałcą krowę.
Jesteśmy jej największym koszmarem.
A wybory, te wybory, może w lipcu, może w maju, wprowadzili stan XD w całym naszym biednym kraju.
Lecz po chwili i przejrzeniu przez swoją samolubność przeprasza nas ona. Odtwarza ona stary świat bez niej oraz wspomina, iż dalej nas kocha.
Ej lewacy, socjaliści, ja mam dla was 5 pomysłów.
Gra się resetuje, a my jesteśmy świadkami początku gry, gdzie to teraz Sayori jest przewodniczącą.
Ktoś zawiśnie zamiast liści, ale weźmy to w cudzysłów.
Dzień spędzamy na ponownym poznaniu dziewczyn w klubie literackim, lecz kiedy one wychodzą i zostajemy z Sayori, pętla zaczyna się zataczać.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Odmawiamy powtórzenia się cyklu, wychodząc.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Kończąc grę, dostajemy jeszcze piosenkę od Moniki, którą zachowała dla nas w plikach oraz podsumowanie naszych wyborów. A to wszystko dzieje się, gdy pliki gry usuwają się i resetują do pierwotnego stanu.
Nominuję przyjaciół wolności, Wapniaka i Keltuza.
Piękna jazda z pięknym zakończeniem, ale nie myślcie, że to koniec. Czas wziąć się za trofea.
Tak działa czarny łabędź.
Tak więc za to podejście zgarnęliśmy 4 trofea fabularne
Jakiś Chińczyk zjadł nietoperza, a kilka miesięcy później Mentzen rapuje. Dzięki za uwagę i nie dajcie się zaczipować lewakom.
oraz 2 zapisanie wierszy. Jedno zapisanie go tak długo, aby melodia się zapętliła. O, Doki Doki Poetry Slam. Jak widać, nie jestem najgorszym scenarzystą, tak? A drugie za zrobienie speedruna poniżej 20 sekund.
Cześć, tu Sławomir. To jest Hot 16 Challenge 2. Dziękuję za nominację Arturowi Dziamborowi i Filowi Koniecznemu.
Następnie musimy zmienić tapetę na naszej wirtualnej maszynie.
Lecimy z tym.
No, nie ma innego wyboru.
Mentzen na mikrofonie, w głowie się nie mieści.
Kolejne to przesłuchanie muzyki z gry przez 20 minut.
Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieścić.
Tutaj przechodzimy do dużo bardziej skomplikowanych trofeów.
Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany.
Jedno, które będziemy uzupełniać przez cały czas, to 100% znajdzie, których jak widzicie trochę jest.
Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany. Króla nigdy nie pobiję i nie taka moja rola.
Je same dostajemy za konkretne wybory albo specjalne przejścia etapów.
Niech lewica stąd się zmyje na otwarcie parasola.
My natomiast zajmiemy się napisaniem idealnych poematów dla każdej z dziewczyn oraz odblokowaniem sekretnego zakończenia.
Socjaliści, komuniści, jakie to są brudne świnie.
Sam poradnik wpuścił mnie w maliny i zrobiłem tak naprawdę dodatkowe podejście.
Jakie bzdury wygadują o podatkach mej dziedzinie.
W nim udało mi się napisać te idealne poematy.
Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały, a do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały.
Jak widzicie, każda dziewczyna ma swoją listę słów. Poemat składa się z 20 i każde musi do nich pasować.
Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić.
Niestety czasami nie ma żadnego, które by pasowało, przez co musisz czekać na kolejną próbę.
Szumi dalej nie rozumi, to jest moja ósma mila, a do tego jest uchodźcą, bo uchodzi za debila.
Kolejne trofeum dostaniemy za drugie przejście gry i usunięcie Moniki, gdzie zanim to zrobimy, słuchając co ma do powiedzenia przez 15 minut, dostajemy trofkę.
Jadę dalej, nie ma jeńców, czeka wyrok na twą głowę. W tej Full zboczeńców, Sylwii Spurek gwałcą krowę.
She will never be real. A po samym usunięciu kolejne.
A wybory, te wybory, może w lipcu, może w maju wprowadzili stan XD w całym naszym biednym kraju.
I teraz czas na run pod prawdziwe sekretne zakończenie, w którym musimy zobaczyć każdy wątek w jednym podejściu.
Ej lewacy, socjaliści, ja mam dla was 5 pomysłów.
Także w akcie pierwszym wybieramy jedną z dziewczyn, a następnie piszemy poematy tylko pod nią.
Ktoś zawiśnie zamiast liści, ale weźmy to w cudzysłów.
Oglądając z nimi wszystkie sceny i zaraz przed wiadomym wydarzeniem wczytujemy save'a, dzięki czemu powtarzamy ten proces, aż nie zobaczymy wszystkich scenek z gry.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Po tym możemy wejść w fazę psucia się gry i na sam koniec, gdy Monika zresetuje grę i Sayori jako nowa przewodnicząca doceni nasze starania, na koniec zamiast dostać notatkę od Moniki, dostajemy wiadomość od twórcy.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni. Nominuję Przyjaciół Wolności, Wapniaka i Keltuza.
That is I.
Tak działa czarny łabędź.
Czas przejść do GTA Side Stories, czy jakoś tam.
Jakiś Chińczyk zjadł nietoperza, a kilka miesięcy później Mentzen rapuje.
Mówiąc szczerze, widziałem w tym fajny potencjał i też chciałem coś z tego dla was wynieść, ale niestety jest to nudniejsze niż rozmowa z babcią Wiesią o szczypiorku.
Dzięki za uwagę i nie dajcie się zaczipować lewakom.
Generalnie poznajemy, jak wszystkie dziewczyny z klubu spotkały się razem. No tylko na japę pałty. Friendship and Literaturę, tak. Friendship and Literaturę. I tutaj zostały najciekawsze rzeczy do zebrania.
Cześć, tu Sławomir. To jest Hot 16 Challenge 2.
Dla pierwszego z nich będziemy musieli usunąć Monikę jako postać przed samym startem gry, co doprowadza do ciekawej sceny.
Dziękuję za nominację Arturowi Dziamborowi i Filowi Koniecznemu. Lecimy z tym. Mentzen na mikrofonie, w głowie się nie mieści.
Po tym czas na trofeum Stonks, dla którego będziemy musieli pokombinować z ustawieniami konsoli.
Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieścić.
Najpierw w plikach gry musimy odnaleźć projekt plan.txt, który jest niemożliwy do otworzenia.
Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany. Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany.
No chyba że zmienimy godzinę w konsoli na 2:40, co pozwoli otworzyć nam plik.
Króla nigdy nie pobiję i nie taka moja rola.
2, 2, 1.
Niech lewica stąd się zmyje na otwarcie parasola.
Stonks, mamy to, mamy easter egga.
Socjaliści, komuniści, jakie to są brudne świnie.
Szybko widzimy, iż Doki Doki to była mała symulacja, a twórcy z zebranymi danymi chcą stworzyć coś większego.
Jakie bzdury wygadują o podatkach mej dziedzinie.
No i przyszedł czas na zebranie 100%.
Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały, a do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały.
I mamy tutaj kilka ciekawych zadań. Pierwsze to przejść cały weekend z Yuri bez skipowania, a to oznacza pół godziny klikania X na padzie i czytanie losowych znaków.
Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić.
Kolejne to odblokowanie wszystkich sekretnych poematów. Ich samych jest 11, a warunkiem ich odblokowania jest przejście aktu drugiego w kółko, aż nie odblokujesz wszystkich.
Szumi dalej nie rozumi, to jest moja ósma mila, a do tego jest uchodźcą, bo uchodzi za debila.
One same przedstawiają nieco niepokojące rzeczy.
Jadę dalej, nie ma jeńców, czeka wyrok na twą głowę.
Przedostatnia rzecz to posłuchanie tej jednej piosenki 3 razy.
W tej Brukseli full zboczeńców, Sylwii Spurek gwałcą krowę.
Za czwartym razem zmienia się ona w coś takiego.
A wybory, te wybory, może w lipcu, może w maju wprowadzili stan XD w całym naszym biednym kraju. Ej lewacy, socjaliści, ja mam dla was 5 pomysłów. Ktoś zawiśnie zamiast liści, ale weźmy to w cudzysłów.
Ostatnia rzecz to zobaczenie Ghost Menu. Jest to easter egg, który możemy zobaczyć podczas gdy gra jest zepsuta.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Otwierając wtedy na nową grę, mamy około 1,64% szans na pojawienie się tego, nie powiem cool wyglądającego screena.
Zgłaszasz mowę nienawiści, prawdy nigdy nie rozbroisz, prawdy nigdy nie zatrzymasz, prawda zawsze się obroni.
Dzięki temu mamy już 100% i możemy włączyć symulację wirtualnej maszyny, co daje nam nasze osiągnięcie. Dobra, mówiłem, jeden.
Nominuję Przyjaciół Wolności, Wapniaka i Keltuza.
Break. Okej, mamy platynkę, bo nie mamy czas.
Tak działa czarny łabędź. Jakiś Chińczyk zjadł nietoperza, a kilka miesięcy później Mentzen rapuje.
Ale jest w końcu.
Dzięki za uwagę i nie dajcie się zaczipować lewakom.
Co mi jeszcze brakuje do platyny? Tutaj zapomniałem o małym trofełku, które jest banalne w swojej prostocie, a dzieli nas od platyny. Mianowicie musimy nie wyjść z Doki Doki, aby je zdobyć. Aby zdobyć platynę po prostu nie mogę wejść z tej gry.
Cześć, tu Sławomir.
No.
To jest Hot 16 Challenge 2.
Zaraz za tym powinno pojawić się
Dziękuję za nominację Arturowi Dziamborowi i Filowi Koniecznemu.
Doki Doki Platinum Plus.
Lecimy z tym.
Dobra, no nie wiem, co powiedziałem. Ważne, że jest platyna. Dzięki.
Mentzen na mikrofonie, w głowie się nie mieści. Wywalić VAT, z dochodowym się nie pieścić. Nienawiść do podatków, tak zostałem wychowany. Kto płaci podatki, ten na zawsze jest przegrany. Króla nigdy nie pobiję i nie taka moja rola. Niech lewica stąd się zmyje na otwarcie parasola. Socjaliści, komuniści, jakie to są brudne świnie. Jakie bzdury wygadują o podatkach mej dziedzinie. Zjednoczeni socjaliści, Jarek duży, Jarek mały. A do tego mściwe zero, ich koledzy to cymbały. Te socjale rozbuchane, te zasiłki wypłacane, żeby tylko głosy kupić, polskie firmy chcą udupić. Szumi dalej nie rozumi, to jest moja ósma mila. A do tego jest uchodźcą, bo uchodzi za debila. Jadę dalej, nie ma